Biblijne historie mogą stanowić fundament wiary, być historycznym artefaktem lub teatralną inspiracją. Opowieści piaskiem pisane to najnowszy spektakl Opolskiego Teatru Lalki i Aktora, który przenosi widzów do starożytnych czasów początków chrześcijaństwa.
Cała nasza historia jest historią wyczekiwania.
Czekano na tego jedynego.
A kiedy tak czekali,
Wspominali prastare opowieści.
Jest coś niezwykłego w tej metaforze, że ziarnko piasku jest jak słowo, ale ziarna piasku zbite razem stanowią już pustynię. Tak samo jak słowa zbite razem stanowią już jakąś księgę.
A pośrodku bitwa!
Zaczynamy od Starego Testamentu, historia Dawida, Saula, ale później też przez Jonasza i płynnie przechodzimy w Nowy Testament, aż do historii zmartwychwstania. Może nie tak dosłownie, ale jakby dotykamy tych historii.
To ja, Goliat! Goliat, Goliat, Cicho! Po co mamy zabijać się nawzajem?
Dobrze mówi.
Rację ma.
Jest to historia słowa. Słowa, które zostały zapisane ponad 2000 lat temu. I dla jednych mają wartość duchową, dla innych tylko historyczną. Nie mnie oceniać, niech każdy przyjdzie i odczyta to na nowo po swojemu.
Kto pokona Goliata, tego obsypie złotem.
Kto pokona?
Goliata!